Siemano, widzę w następnym odcineczku. Dziś jesteśmy z chłopakami w Wołominie i prowadzą mnie na skatepark, na którym nigdy nie byłem. Więc będzie teścik skateparku, jakieś chillowe jazdki, chłopaki może coś zaprezentują. No i co? Taki chillowy odcineczek. Pyk. Dobra, widzimy się, jak będziemy już na skateparku.
A few moments later.
No i jesteśmy na miejscu. Tutaj mamy takiego bowla. Tutaj jakiś taki bank, murek, schodki. Tutaj mamy mini rampę, bank. I tu kolejna piramidka, rurka. Ty no, tak na takie pierwsze wrażenie to git. Ale zobaczymy jak kąty, nie? Ale Techramps raczej robi dobre rampy. Więc zobaczymy. Dobra, mamy tutaj takie dwa bowle, jeden trochę mniejszy. Pyk. W sensie tu jest jeden bowl, ale takie przedzielone na dwie sekcje. Jeden jest taki bardziej płytki, drugi bardziej głęboki. No i ten bardziej płytki jest taki trochę płaski, a teraz zobaczymy ten. O, ten wybija jak na zielonce trochę. Więc jest G. Pyk, ty, dobre to. Powoli mi się podoba ten skatepark. Aj, półtorej bara. Pół zabrakło, za mało lotu, za nisko. O, znowu pół bara zabrakło, co jest?
Rzeczywiście! Ała, to wszystko boli.
Dobra. Dobra, na bowlu szybko zrobiłem standardowe sztuczki. A teraz sobie przetestujemy o tutaj tą sekcję, czyli quarter, bank i tą piramidkę. No spoko, przyjemne. A teraz sobie polecimy transferek.
<laughs> Double tire grab. To była śmieszna sztuczka, widzowie. Powtarzamy ją. O, ale mi dupę wcięło.
I to było takie ładne.
Yo.
Pokaż to.
I bar spin. Bar spin.
Barty?
Yo. O, prawie. Dałoby radę. Aj. Dobra, zrobię to dzisiaj. Oj, dobra, tu było dużo czasu teraz. Ten bar spin musi być taki na chama.
O, ale git było. Dartmoor strzelił, ale wylądowane.
Działa.
Działa. Opuszczamy już ten skatepark. No i co? Ja oceniam ten skatepark na bardzo spoko. Na rower jest git. Jakbym kiedyś jeździł na hulajce, jakbym jeszcze jeździł na hulajce, tak jak kiedyś, to ten skatepark byłby zarąbisty. Pod rower też się nadaje, ale najbardziej jestem zadowolony w ogóle z tego, że zrobiłem olda do bara. A ty jaką dzisiaj nową sztuczkę zrobiłeś?
Tire tap to tobo.
Tire tap do tobo? Yo. A kto ci zasugerował taką sztuczkę?
Ty.
<laughs> No więc ogólnie to chyba żadna rampa nie wdupcała, nie? Wszystkie miały przyjemny kącik. Ja jeździłem na wszystkim i nic mnie tam nie wdupcyło, więc ogólnie skatepark bardzo fajny. Dałbym mu tak, nie wiem, z 8 na 10. A ty ile?
No, coś takiego.
Też 8 na 10?
No.
No i git. Dobra, no tak jak wam się taki odcinek spodobał, to łapeczka w górę, subik z dzwoneczkiem i do następnych odcineczków zawsze w niedzielę o 12. Nara.